Ignacy Mościcki był postacią niezwykle barwną. W czasach, gdy nie był jeszcze prezydentem, był kolegą z Partii Socjalistycznej marszałka Piłsudskiego. Wówczas to postanowił zorganizować zamach na oficerów carskich w Warszawie. Sam w swoim mieszkaniu na ulicy Widok w Warszawie mieszał nitroglicerynę. Ponad litr nitrogliceryny miało być użyte do zamachu na carskich oficerów, którzy mieli przebywać w cerkwi. Niestety władze carskie trafiły na trop Ignacego Mościckiego. Rozpoczęły śledztwo i polska konspiracja ostrzegła przyszłego prezydenta, który musiał uciekać z Polski. Wyjechał on do Londynu, gdzie podjął studia, ale żeby utrzymać się na tych studiach, pracował między innymi jako pomocnik fryzjera. Przez Londyńczyków był zapamiętany z tego, że absolutnie nie chciał żadnych napiwków, co było dla Brytyjczyków czymś dziwnym. Prezydent Mościcki wdał się w romans. Romansował z sekretarką swojej żony, panią Marią Nagórną. O tym związku wiedział również marszałek Józef Piłsudski i stanowczo się jemu sprzeciwiał. Kiedy zmarła żona prezydenta Mościckiego, Michalina, to prezydent Mościcki po odczekaniu rocznej żałoby w ekspresowym tempie chciał poślubić sekretarkę swojej żony. Niestety był kłopot kanoniczny, ponieważ sekretarka żony Mościckiego, a później jego osobista sekretarka pani Maria Nagórna, miała męża, oficera Wojska Polskiego Tadeusza Nagórnego. Mościcki, aby mąż nie przeszkadzał w romansie żonie i im w związku, wysłał go w daleką misję dyplomatyczną. Wtedy wydawało się, że kochankom już nikt nie przeszkodzi. Nawet sam marszałek Piłsudski, który napominał prezydenta Mościckiego, aby nie siał on zgorszenia. No niestety, żeby rozwiązać małżeństwo Marii Nagórnej, potrzebna była aż dyspensa papieża, dyspensa Stolicy Apostolskiej. Stolica Apostolska uznała pierwsze małżeństwo Marii Nagórnej za nieważne. Stało się tak, ponieważ prezydent Mościcki zagroził, że zmieni wyznanie, jeżeli nie pozwolą się mu, czy jeśli Kościół nie pozwoli się mu ożenić ze swoją sekretarką i z byłą sekretarką swojej żony, a także z żoną swojego byłego adiutanta, jak wiadomo, przyjaciela Tadeusza Nagórnego.
Wreszcie, gdy Stolica Apostolska uznała nieważność pierwszego związku małżeńskiego Marii Nagórnej, doszło do ślubu i pani Nagórna stała się pierwszą damą i drugą żoną prezydenta Mościckiego. Jesteśmy w Mościcach, dzielnicy Tarnowa, osiedlu stworzonym przez pana prezydenta Ignacego Mościckiego. Siedzimy na ławeczce, która pochodzi z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. To w tych latach w całości zaprojektowano i stworzono dzielnicę dzisiaj Tarnowa o nazwie Mościce. Na tej ławeczce mamy kreskę, która symbolizuje poziom wody w czasie powodzi tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Nie było jeszcze zbiornika retencyjnego na Dunajcu. I kiedy doszło do powodzi, woda zalała część Tarnowa i cały ten park aż doszła do takiej wysokości. Na tej ławeczce czasami przysiadywał pan prezydent Ignacy Mościcki. Pan prezydent Mościcki był profesorem chemii. Przed drugą wojną światową w Polsce międzywojennej narastał ogromny problem z nawozami dla rolników, ponieważ wówczas Polska o wiele bardziej niż dzisiaj była państwem rolniczym. Od tego, czy rolnicy będą mieli nawozy, czy ich nie będą mieli, zależał cały dobrobyt i wzrost P K B w naszym przedwojennym kraju. Dlatego pan prezydent wyszedł naprzeciw temu problemowi i postanowił stworzyć zakłady azotowe w Mościcach. Ten park, w którym teraz siedzimy, to specjalnie zaprojektowany przez zagranicznego architekta miejsce do odpoczynku dla kadry całego zakładu azotowego, który istniał już od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. W moim następnym odcinku opowiem Państwu o zamachu na prezydenta Gabriela Narutowicza. Dowiecie się, jaka motywacja kierowała zabójcą Eligiuszem Niewiadomskim, który strzelił w kierunku pana prezydenta. Jeżeli chcecie Państwo otrzymać powiadomienie natychmiast po publikacji następnego odcinka, proszę zasubskrybujcie mój kanał i wtedy takie powiadomienie otrzymacie, żeby zaraz po publikacji obejrzeć to, co dla Państwa przygotowałem. Dziękuję uprzejmie za uwagę.